Siemka, w kolejnym odcinku zagrajmy w Bus Driver. Och, jak to dobrze sobie odpocząć trochę od tego Gothica, bo już cały tydzień kręci, to normalnie można się znudzić. O, znowu banan. Jak miło. Ale nie, już to grałem, prawda? Grałem to. Tak, to było ostatnio. Czyli teraz to, no, w miarę normalna trasa miejska. Linia pięćdziesiąt siedem, kręgosłup Starówki. Sprawdź trasę na mapie, umieść rozkład jazdy na swojej desce rozdzielczej i uruchom silnik swego wiernego autokaru. Pasażerowie już czekają na ciebie na pierwszym przystanku. O Jezu, jak się cieszę. Zawsze wypuszczaj wszystkich czekających, nigdy nikogo nie zostawiaj. Jaki jest opis trasy? Trasa przez dzielnicy robotniczej o zachodzie słońca i przez Starówkę. No to jedziemy. Tak też myślę, że dawno nie, gra, nie grałem w Bus Drivera, mimo iż to zaledwie tydzień temu, no ale... E? To miała być trasa o zachodzie słońca, więc nie wydaje mi się, że, żeby to był zachód, no ale... Niech im świeci. O, sześćdziesiąt już. Ale nie, ostatni odcinek to naprawdę była porażka z mojej strony. <coughs> Przepraszam, coś mi tak w gardle zasło. Ale myślę, że... O kurczę. Zaga... Czy zamyśliłem się i... No co przekroczenie pasa? Żal. No ale dobra, co ja tu mówiłem? Aha, bo tak sobie ostatnio... Gram sobie też w Call of Duty jeden, więc... I chciałem, o czym ja tu chciałem powiedzieć. Hmm. A właściwie to nie, nie chciałem o tym mówić. Dobra. Dziwne, mi się wydaje, że już jechałem tą trasą. Też może się mylę. Jeszcze siedem przystanków, no to właściwie sześć przystanków i pętla. A tak dokładnie mówiąc to pięć. Ciekawe, kiedy się nauczę tak odpowiednio wjeżdżać na, na przystanek, żeby nie musieć dojeżdżać do niego, wiecie, tak gazować, tylko żeby pojechać prosto i raz zahamować.
Ale dobra, jadamy, jadamy. O, tym razem w tym tunelu to jest mój pas prawy. Autobusowy. Jeszcze sześć przystaneczków. No, to nie będzie taki długi odcinek jak ostatni tamten, to był chyba z dwadzieścia minut, albo nawet ponad. Dobra, już widzę, że nie ma co silnika rozgrze- rozgrzewać za bardzo, bo czerwone światło. No, to teraz jadamy szybciej. Teraz kto pierwszy wystartuje? O. Wygrałem. Chyba na czwartym miejscu. Mm-hmm. A właśnie, skoro już tak nie mam o czym mówić, to może powiem wam jedną informację, mianowicie, jak może wiecie, jak oglądacie, jak nie, to za niedługo skończę mm, już kolejnego mojego let's playa ze Słota. I właśnie jedna osoba mnie pytała, yy, co będzie następną serią i od razu mówię, że następną serię chciałem po Słocie czwórce. Jeżeli mi się uda, yy, to chciałem zrobić Słot cztery Syndykat, czyli jak ktoś nie wie, to jest dodatek do Słota czwórki. Ale coś mi się ostatnio, nie wiem, coś psuje mi się, coś mi odwala ze Słotem Syndykatem. Tam jakiegoś pliku nie może wyszukać entry i... No i nie może gry odpalić, nie wiem, może jak... Może jak na nowo zainstaluję... To znaczy już przeinstal... Cio. Przeinstalowywałem już Słota Syndykata, ale może to też być spowodowane, że Syndykata mam zainstalowanego w innym miejscu. Cio! W innym miejscu niż ten, yy, niż czwórka normalna. No. Więc jeszcze z tym spróbuję, jeżeli to nie wypali, no to nie będę kręcił Syndykatu, a mianowicie myślałem sobie, mm, abym także na moim kanale zrobił taką taką całą serię, taką sagę yy, z Call of Duty. Tak sobie myślałem i bym zaczął od jedynki, bo ja obecnie mam jedynkę, dodatek do jedynki i dwójkę, bo ja tak szczerze mówiąc Teraz to nie bijcie mnie za to, ale gram pierwszy raz w Call of Duty, ale będę miał sobie zamiar kupować te wszystkie części i właśnie nie wiem, do której będę miał dyspozycję, bo wiecie, ja też nie mam może aż tak super fajn, super odjazdowego komputera, więc... Ale myślę, że może z trzy cztery części będą przynajmniej serię. Ale to dopiero po słocie i oczywiście jak... Jeżeli SWAT nie zadziała, syndykat, to dopiero. No. No to chyba tyle wam chciałem powiedzieć. Aha, jeszcze jedno. Mówiłem kiedyś o takim czymś, co będę robił takie coś, co miałem robić takie W W E tam Time for Pay-Per-View, czy jak to się tam miało nazywać. Ale w końcu postanowiłem, że nie będę tego kręcił. A więc taka mała informacja, że, że właśnie może jednak zmienię zdanie i pierwszy odcinek z tego wyjdzie już jutro, przed Elimination Chamber. To jest bardziej jak ktoś się interesuje i ogarnia wrestling, to dla niego to jest taka bardziej ważniejsza informacja. No ale żebyście już wiedzieli, żebyście może mogli się doczekać. No a ponadto myślałem sobie, że jako jeszcze ten tydzień to jutro też nakręcę odcinek z Gothica. No i w następnym tygodniu już w poniedziałek, wiadomo, zabiorę się za słota dalej kręcenie, prawda? No to to chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć. No sobie od razu zmienię pas. Oj, chwila. No już jestem, bo był obiad, ale już się odcinek kończy, więc w sumie jeszcze tylko trzy przystanki, nie, dwa przystanki i pętla została. No i znowu. Normalnie jak ci zaraz... Jak ja to zrobiłem? Normalnie samymi strzałkami sterowałem i klakson mi zatrąbił. Lol. Naprawdę mi się wydaje, że już jechałem tą trasą. No bardzo dziwne. Dobra, będzie tam. Tak jest sześćdziesiąt. Hmm. I jeszcze jeden przystaneczek. No to tam... Tam na zakręcie, jak już patrzycie na tej minimapce, to na tym zakręcie przed nami jest właśnie mm, ta pętla. No i nasz kolega z pracy jechał właśnie, zauważyłem.
No. I już będziemy kończyć ten kursik. To jest jeden z tych kolejnych takich, no. Oj, zielone światło od razu. Z tych takich, no, że mniejszych odcinków, o, tak bym to ujął, bo nie mogę słowa znaleźć się wypowiedzieć. O, jeszcze mamy przystaneczek prosto. Uj, trochę za daleko. No i to był ostatni przystanek w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, ile mam punktualności. Może będzie chociaż trójka. Dobra. A. O, hura, jestem... Mam drugi najlepszy wynik, hura. A to przez to, że miałem... No nie, to by nic chyba nie dało. No, nie dałoby nic. A to przez to, że wtedy tam przekroczyłem bez kierunkowskazu przypadkowo, no i... No, więc jeszcze nam zostały... O, to nie zauważyłem, ale dzisiaj jest już połowa całej serii. Hm. No to fajnie. No to dzisiaj zakończyliśmy jedną drugą tej gry, więc ja się już z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i do zobaczenia.